Cześć! Puszczamy płotki. Ustawić.
Ile tych płotek masz?
Nie wiem, teraz liczymy właśnie.
No.
Jedna. Gdzie ona popłynęła?
No gdzieś się popłynęła. Tu masz.
Dobra.
No.
Druga. Delikatnie będziemy puszczać, żeby nie było.
Mm.
Albo i nie delikatnie, bo nie wypłynie. Tam na głębszą wodę.
Mm.
No, one płyną od razu. Szybko.
No.
Dobra. Trzecia.
No.
Ładna. Jutro też będzie, więc może. Czwarta. Tutaj duża.
Mm. Pokaż tą dużą.
Tutaj taki mały.
No.
O, jest duża. Jest.
Pokaż ją.
Jest, to jest największa.
No. No.
Szybko popłynęła, tam pływa.
No.
Na drugi brzeg popłynęła.
Mm.
Tu też duża mała. O, tu też duża. A ucieka.
Mm.
O, jest. Druga. Druga większa, ale znowu mi uciekła. Tu taki mały. Ja go złowiłem akurat. Dobra, niech leci. O, jaki fajnie. Płyną sobie fajnie. Teraz kolejna.
Mm. No, poszła.
Mam nadzieję, że jutro pojedziemy. Pewno popłynęła.
No nie wpadnij tylko.
Dobra, leci kolejna. Jeszcze tam. No troszkę nam zostało jeszcze. Kolejna, taka malutka. Taki. No kur... To fajna. Fajna taka.
No.
Trochę przypomina karasia. Popłynęła, pływa sobie tam. I ona się zaplątała.
Mm.
Dobra. Kolejna płoteczka. Fajna. Leci do wody. O, jeszcze troszkę ich tu jest. Kolejna, teraz już taka większa płotka.
Mm.
O kurde, waleczna. Waleczna!
Mm.
Ona będzie mocna. To niech leci. Od razu do wody. Przy okazji umyję sobie rączki tutaj. Kolejna, też mała, ale też waleczna. W ogóle to może być wzdręga, ale raczej to jest płotka, tylko że taka mała.
Mm. Mm.
Kolejna.
Mm.
Nie.
Poszła.
Tu jest.
Poszła.
Poszła?
No pewnie. Wszystkie?
Nie, jeszcze trzy.
To ile ty tych ryb żeś To ile ty tych ryb żeś
Nie, cztery. Ona wraca. Widzisz?
natarmosił?
Kolejna. Też taka średniawa. Już patrz, już się spłacają. Już. Tu już taka malutka wzdręga. Nie wiem, chyba chora jest. O, znowu poszła kolejna. Czy jeszcze są dwie? Kolejna taka mała. A już taka bardziej waleczna. To jest taka fajna. Fajnie poszła.
I ostatnia?
Tak, tu jest ostatnia, tylko że mi uciekła.
To wylej z wodą.
Tak?
No.
Czekaj. A nie, nie ma już.
Daj, wylej.
Wszystkie już.
No dobra. Zadowolony z połowów dzisiaj?
No.
Co?
A jeszcze zobaczę, może jeszcze zobaczę, jak pływa. Tata!
Co?
Tutaj są.
Są?
Tutaj są dwie, ale one się nie widać.
No dobra. To by było na tyle dzisiaj odnośnie ryb. Dziękujemy za oglądanie.
Siema.